Robione przez innych ludzi, nie?
No, nagrywa się. Witam po przerwie. A od razu mam apteczki. I tabletki. Ale nie mamy już laserów. No tam mi w plecy napierdziela. Botem, myślałem, że to któryś z was.
No i teraz można kurwa grać. Znowu jest w chuj tego skurwysyństwa. Dejvi, ty już kurwa nie żyjesz.
O kurwa.
Jak tu życie spierdala.
Ja tak zastanawiam, czemu ja nie mam życia.
<laughs> Dejvi, chuj życia.
Powiedzcie mi, ile mam życia.
<laughs> Prawie nic. Znaczy, no, tak mniej niż połowa.
No jedną czwartą.
Się uleczę. I idę po apteczkę na start. Dzik, idź za mną, bo też potrzebujesz.
Wejście też się zamija. Owszem, kurwa, zawsze się da.
Nie szpanuj takimi skokami.
Ech. Ech.
Co to za pedalskie dźwięki?
Nie wiem, właśnie też to u Rivera.
Ty gejszo.
O kurwa. Teraz już wiem, o co chodzi.
Ja pierdolę.
Poczekaj. Psycho, poczekaj, stój, wycofajmy się na razie. Wycofajcie się.
<laughs> Jaka rzeźnia.
Nie mam żadnych granatów.
Kurwa, ile ich jest? To ma najwięcej życia? Rochelle, patrzcie. O to chodzi chyba w tym realizmie, że jak na przykład zapierdolę jej z shotguna w ciało, to zobaczcie, ile jej spierdoli życia.
Ty to ja idę po apteczkę kolejną.
Widzieliście to?
Kurwa.
No ty, mam ze sobą. Ile ja mam życia, powiedzcie? A, uleczony.
Jak zapierdolisz swojemu, nie w głowę, tylko z shotguna, w środek ciała, to mu wykurwia pół życia. Więc teraz, jeśli ktoś trafi w swojego, to jest kurwa śmierć na miejscu.
Ty strzelaj ty we mnie już. Homoseksualisto.
Jakby to wam powiedzieć, właśnie tu kurwa dostałem od któregoś z was,
No kurwa, ja dostałem od Rochelle.
więc ci, co idą z przodu, pierwsza dwójka kuca i to kurwa musem.
No, ja tu przed chwilą kucnąłem, to tuż przede mnie dzik wszedł i kucnął przede mną.
I nie skończyłem amunicja.
Wszystko będzie na filmiku, zobaczysz. Podam ci do sądu.
A nie mam.
Boty jak do nas strzelają, to chyba ten. Rochelle jak do nas strzela, to nie urywa. Znaczy nie zabiera.
No mi dojebała tyle kuli, nic nie zabrało.
Potrzebuję...
No, to dobrze.
Co tu się dzieje? Potrzebuję amunicji.
No, myślałem, że to zombie.
Kurwa.
No. Nie.
Wszyscy lokują sobie tak, żeby w plecy nie dostawać. Na przykład do rogów czy coś, to będzie najlepsze chyba. Kurwa, nie mam naboi.
Ja też.
No, my też.
Jeszcze żyje.
Tu nie mamy tylko własnych pasków, więc jak ktoś ma mało życia, to mówcie, no.
Wszyscy mamy mało życie.
My wszyscy mają żółte.
Jak będzie ktoś miał na czerwonym, to wtedy ostrzegamy. Dobra, jest broń lepsza. Specjalnych nie dali, bo by było za trudno.
Za to jest twój ty.
Gościu dostaje 6 strzałów i dalej biegnie, nie?
Hardy są zabici.
Ktoś czuje, że tu naboje to się kurwa skończą bardzo szybko.
No to pójdziemy jak ci przestaną, to ja idę po kolejną broń.
Trzeba jak najszybciej dorwać bronię wręcz, albo są. Dobra, schodzimy.
Ja sobie poszedłem po broń.
Ja pierdolę.
O kurwa!
Nie. Kurwa.
Wow.
O kurwa! Do tyłu, kurwa, do tyłu!
Tak, może jeszcze na górę tam. Macie czerwone, chłopaki.
Ci czerwono.
Nie powiedziałem.
To wyjęło teraz tego zrobić.
Aż sobie wezmę sznapsa walnę.
Ja pierdolę, to że to nagrałem.
Ma ktoś defibrylator? Defibrylator.
Ja pierdolę.
Ja spadam, aż mi się gorąco w uszy zrobiło.
Nie wierzę, kurwa.
Ech, ale z was boty.
Ale desant. Trzeba było się cofnąć od razu tam do pleców, kurwa, do rogu.
Tam też z tyłu były.
Ja ty zeskoczyłem i jest w chuj. Strzelam, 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 odwracam się, a tam jeszcze więcej.
W ogóle, gdzie jakby tyle życie. Apteczka.
Dobra, kurwa, idź.
A mi się... Jak ja ich wszystkich zacząłem, tak mi się w uszy ciepło zrobiło, że ja pierdolę.
Gin. <laughs>
<laughs> Prawie wtedy coś śpi.
Patrz, patrz, teraz sam.
Oglądałem psycho. I zaraz będzie z pistoletem do mnie się walić.
To tak... Coś czuję, że tak za 15 sekund <laughs> skończy mi się amunicja.
No i tu ktoś? Ty mnie dzik nagrywasz?
Tak.
No to ciekawe, jak to wygląda.
O kurwa. Oni tak trochę falami lecą.
Ej, ona sobie...
<laughs> Patrz, co się dzieje.
Jakie tsunami.
Tak jak się wyjebała w ogóle.
To dziwne, że mi się naboje nie skończyły, nie?
Tu wejdę.
Za tobą. O. Nic prawie nie widać. Wyjdź, bo kamera ich nie nagrywa.
Jak w nim tańczą w ogóle.
Widzicie, ile mam życia?
<laughs> Tak mało.
Tak, tak, trochę mało.
Czerwone. Leżysz. Jak głupat, kurwa. Jak w piłce nożnej.
<laughs> Takie slow motion, nie?
Cześć, gdzie byliście?
O, spas.
O. Proszę we mnie nie napierdalać.
Co ta idiotka robi? Ej, czemu mamy ten? Życie nam widać.
Co?
Ja widzę wasze życie, a wy?
No ja zawsze widziałem wasze życie.
No cały czas to widać.
A ja nie.
Bo ty w ogóle taki udany.
Pierdalaj.
Jest jakaś nieczysta siła, która ich kurwa ściąga w jedno miejsce.
No. Albo czysta właśnie. To nas ratuje.
Wracam po naboje, pierdolę.
Ja też.
<coughs>
Ile mam życia?
Tor.
O, mało.
Nie mówcie, jaki kolor.
Czerwony.
Zielony, nalajcie. Mówmy sobie, jak będzie żółty, żeby wiedzieć, i później jak będzie czerwony. Jak będzie żółty, no to tableteczka, nie?
Właśnie mówię, jak pytam o życie, to mówcie kolor.
Jak się zmieni oczywiście.
A po prostu zapytam, bo nikt nie powie.
Zombie.